Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi szemrali przeciwko Jezusowi, dlatego że powiedział: Jam jest chleb, który z nieba zstąpił. I mówili: Czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę znamy? Jakżeż może on teraz mówić: z nieba zstąpiłem? Jezus im odpowiedział: Nie szemrajcie między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: Oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Jam jest chleb życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje, kto go spożywa, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj w tej świątyni możemy powiedzieć, że dochodzi do spotkania dwóch pragnień. Pragnienie ludzkie i boskie.
Jeśli prześledzimy teksty, które używamy podczas mszy świętej, to zauważymy, że to nasze pragnienie jest w nich zawarte. Kiedy kapłan składa dary na ołtarzu, wypowiada nad chlebem następujące słowa. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Z jednej strony uznajemy, że wszystko pochodzi od Niego, że wszelkie dobro materialne jest Jego darem, ale jednocześnie prosimy, żeby przemienił ten chleb, żeby użył ten zwykły, codzienny chleb i przemienił w siebie, żeby stał się pokarmem duchowym. Kiedy jest modlitwa eucharystyczna i kapłan wyciąga ręce nad najświętszymi darami, prosi Ducha Świętego, aby uświęcił te dary, aby one stały się ciałem i krwią Chrystusa. Prosimy Boga, aby to On przemienił to, co jest złożone na ołtarzu, ponieważ pragniemy i wierzymy, że przyjmując ten chleb i spożywając to wino, będziemy mieli życie wieczne. Ale przede wszystkim, i co jest najistotniejsze, przede wszystkim myśmy uwierzyli, kim jest Chrystus, a wobec tego uwierzyliśmy w to, że On naprawdę daje siebie w każdej mszy świętej i że daje życie dzięki temu, że Go spożywamy. To, czego nie uczynili Żydzi.
Oni nie mogą przyjąć tej prawdy, że Chrystus jest od Boga. Wykluczają Jego pochodzenie boskie, a patrzą tylko na to, że jest zwykłym człowiekiem. Wobec tego kwestionują w ogóle jakąkolwiek możliwość, żeby On dawał życie. My tego nie czynimy. Ale z drugiej strony jest podczas mszy świętej również pragnienie Boże, które jest o wiele mocniejsze niż ludzkie. Kiedy kapłan wypowiada słowa konsekracji, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Albo pijcie, to jest krew moja, która za was i za wielu będzie wylana. I to czyńcie na moją pamiątkę. O wiele większe jest pragnienie Boże niż nasze ludzkie. On bardziej chce dać siebie, niż my chcemy Jego przyjąć. I dlatego często nie owocuje Eucharystia w naszym życiu, ponieważ są pewne przeszkody, lekceważenie, brak współpracy z tą łaską, którą każdy otrzymuje podczas przyjmowania Komunii Świętej. I wydaje się, że Eucharystia jest nieskuteczna, a raczej nie ma dyspozycji w samym człowieku. I chciałbym przytoczyć Wam Jana Chryzostoma, który mówi o Eucharystii, o tym, co się dokonuje w ten sposób. Często rodzice oddają swoje dzieci na karmienie innym, ale ja, mówi Zbawiciel, nie jestem taki, ale karmię was moim ciałem. Ofiaruję się wam, pragnąc, abyście wszyscy byli szlachetni i dając wam dobre nadzieje na przyszłość. Kto ci się oddał tutaj, tym więcej zrobi dla ciebie tam. Pragnąłem być waszym bratem. Dla was przyjąłem ciało i krew i przez to ciało i krew, przez które zjednoczyłem się z wami, ja znów przekazuję wam.
Ta krew nadaje nam kwitnący i królewski wygląd. Rodzi nieopisane piękno, nie pozwala zaniknąć szlachetności duszy, stale ją ożywiając i odżywiając. Nasza krew, która powstaje z pożywienia, nie staje się nagle krwią, ale na początku zdarza się, że jest czymś innym, a ta krew nie jest taka, ale natychmiast poi duszę i daje jej wielką moc. Ta krew odpowiednio przyjęta usuwa i oddala od nas demony, wzywa do nas aniołów i Pana aniołów. Demony uciekają z miejsca, w którym widzą krew Pana, a aniołowie gromadzą się tam. Drodzy moi, obyśmy w taki sposób spoglądali za każdym razem na Eucharystię, którą przeżywamy. Aby za każdym razem nasze dusze naprawdę stawały się szlachetne i aby nigdy nie zabrakło nam tego duchowego spojrzenia, że tutaj dokonuje się karmienie nas przez Boga i tutaj osiągamy to życie wieczne. I niech się tak stanie.